Podstawowym obowiązkiem polityki państwowej, narodowej polityki państwowej musi być troska o pamięć o własnych zamordowanych obywatelach. I to jest, jakby to powiedzieć, punkt absolutnie kluczowy, który niestety w obecnej polskiej polityce nie występuje, bo gdyby on występował, to nie rozmawialibyśmy teraz tylko w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, czy nawet w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ale polska reakcja powinna być znacznie bardziej stanowcza i zdecydowana już znacznie wcześniej w stosunku do tego, co działo się na Ukrainie. Prosty przykład. W dwa tysiące piętnastym roku, czyli siedem osiem lat temu przecież, zostało przyjęte na Ukrainie prawo, które zaliczyło O U N, U P A i niektóre inne organizacje do kategorii tak zwanych bojowników o niepodległość Ukrainy. Wszystkim członkom tych organizacji przyznano specjalny status i specjalną ochronę. No to oznacza z polskiego punktu widzenia, że znacząca grupa tych bojowników, a tymi z pewnością byli ludzie należący do O U N-u, do części na pewno do U P A, czyli mieliśmy do czynienia z formą apoteozy zbrodni, tak można to nazwać. Ja szczerze mówiąc nie pamiętam wtedy, i sprawdziłem to nawet, jakichkolwiek stanowczych reakcji z polskiej strony.
Wołyń bez mitów. Serdecznie zapraszamy na konferencję w osiemdziesiątą rocznicę kulminacji ludobójstwa na Kresach Południowo-Wschodnich. Wystąpią świadkowie, historycy i publicyści. W programie również premiera książki. jedenastego lipca, godzina osiemnasta, Dom Dziennikarza przy ulicy Foksal trzy przez pięć w Warszawie. Wstęp wolny. Serdecznie zapraszamy.